Czujesz, że nie masz szans, żeby ją zdobyć? To jest filmik dla ciebie. Ciągle słyszę, jak wielu mężczyzn mówi, że w ich wieku nie wierzą już, że są w stanie podbić młodszą kobietę, że nie uważają ich już za atrakcyjne, że gdyby je zauważyli, zrobiliby to tylko z własnej woli, ale że w rzeczywistości żadna kobieta nie byłaby zainteresowana dojrzalszym mężczyzną i wiele innych rzeczy. Rzeczywistość jest taka, że nie mogłoby to być dalsze od prawdy. Przeprowadzono wiele badań, które generalnie wskazują, że kobiety czują się bardziej pociągane do starszych mężczyzn. Oczywiście, że może to zadziałać, o ile skupisz się na kobiecie, która mimo że jest od ciebie młodsza, jest już dojrzała emocjonalnie i ma własne kryteria, przez co nie daje się łatwo manipulować innym. Numer jeden. Życzliwość. Niestety, wiele wartości zostało utraconych w dzisiejszych czasach. Jest coraz mniej młodych mężczyzn, którzy posiadają taki osąd lub wykształcenie, dzięki któremu zachowują się naprawdę uprzejmie wobec kobiet. Prawdą jest, że coś, co my, kobiety, zawsze będziemy cenić u mężczyzny, czy to młodego, czy dojrzałego, to to, że traktuje nas uprzejmie, że zwraca się do nas w miły, rycerski sposób. Jeśli ta kobieta zauważy, że traktujesz ją łagodniej niż zwykle u młodszych mężczyzn, zapewniam cię, że na pewno zwrócisz jej uwagę. Numer dwa. Ubranie. Nie sądzę, żebyśmy musieli się w to zagłębiać. Jest ogromna różnica między tym, jak ubiera się bardziej dojrzały mężczyzna, a tym, jak ubiera się bardzo młody mężczyzna, który nadal jest pod silnym wpływem mody, która, jak wiemy, zamiast pomagać, jest wkurzająca. Ostatnią rzeczą, jaką sprawiają, że wyglądają, jest to, jak wyglądają męsko. Ty nosisz ubrania, a nie ubrania noszą ciebie. Numer trzy. Dojrzałość. Wiem, że to brzmi jak pleonazm. Mówimy oczywiście o dojrzałych mężczyznach, dojrzałości. Ale bądźmy szczerzy, dojrzałość nie zawsze idzie w parze z wiekiem. Są bardzo młodzi mężczyźni, którzy są niezwykle dojrzali jak na swój wiek, ponieważ musieli przejść przez bardzo trudne okoliczności, które uczyniły ich dojrzałymi. Jestem jednak pewien, że spotkałeś mężczyzn w dojrzałym wieku, którzy są całkowicie niedojrzali.
Numer cztery. Szczerość. Ponownie, jest to coś, czego młodym mężczyznom bardzo brakuje w dzisiejszych czasach, ponieważ są przyzwyczajeni do mówienia tego, co kobiety chcą usłyszeć, aby dostać to, czego chcą, a potem jest to coś, czego nie chcą zrealizować. To oczywiście sprawia, że kobiety czują się niezwykle niepewnie i niepewne, gdzie stoją z tymi mężczyznami. Dlatego jeśli kobieta czuje, że jesteś wobec niej naprawdę szczery i że jest to twoje szczere pragnienie, nie tylko będzie ci ufać i poczuje się chroniona, ale także pozwoli sobie otworzyć się przed tobą. Będzie szczera. Numer pięć. Twój zapach. Nie ma nic bardziej atrakcyjnego niż widok zadbanego i pachnącego mężczyzny. Kogoś, kto nosi bogate perfumy i nawet czuje się dobrze, podchodząc do niego lub go przytulając. To jest tak silne, że działa jak kotwica lub wyzwalacz. Jeśli świadomie nosisz konkretny zapach, możesz użyć go jako kotwicy, aby ta osoba zawsze pamiętała cię z tym zapachem. Numer sześć. Pewność siebie. Wiele z tego pochodzi z dojrzałości, ze zrozumienia naszej wartości, z doświadczania różnych sytuacji i z tego, że stopniowo stają się one bardziej pewne siebie, bardziej pewne siebie i ze wzrostem naszej samooceny. Dzieje się tak, ponieważ z czasem nie przywiązujemy już tak dużej wagi do rzeczy, które tak naprawdę nie mają znaczenia. Dziękuję bardzo za dotarcie do końca, moi drodzy subskrybenci. Wasze wsparcie znaczy dla mnie cały świat. A dla was, którzy być może widzicie mnie po raz pierwszy, jeśli spodobało wam się to, co usłyszeliście i chcecie więcej takich wskazówek, zapraszam do subskrypcji i aktywacji dzwonka, aby niczego nie przegapić. Chcielibyśmy mieć was w tej społeczności.